Dzień dobry. W tym filmie pokażemy Paniom elementy pracy nad blizną dla pacjentek po operacji oszczędzającej. Pacjentka po operacji oszczędzającej, czyli pacjentka ma usunięty sam guz, ale ma dwa cięcia, czyli jedno cięcie jest od guza, a drugie cięcie usuwające węzły chłonne pod pachą. Pracując na bliźnie, będziemy pracować w trzech obszarach. W obszarze najbardziej odsuniętym od miejsca operacyjnego i ten obszar właśnie koleżanka pokazuje. Następnie mamy obszar bezpośredniej ingerencji chirurgicznej, czyli wokół obydwu blizn. I trzecie miejsce to jest bezpośrednie działanie na jednej i drugiej bliźnie. W obszarze najbardziej odsuniętym od blizny będziemy działać w okresie najwcześniejszym, czyli do 2-3 tygodni od operacji. I zaczniemy właśnie od ruchu głaskania, który teraz koleżanka wykonuje. Delikatne ruchy, w związku z tym, że obszar jest duży, możemy go wykonywać całą powierzchnią dłoni. I ruch jest zawsze w kierunku miejsca operowanego. Następnie mamy ruchy kompresji, ucisku takiego pionowego tkanek w całym obszarze. My wykonujemy to pojedyncze powtórzenia, natomiast panie tych powtórzeń powinny wykonać kilka i zabieg w pierwszym okresie powinien trwać 5-7 minut i powinien być wykonywany codziennie. Kolejnym ruchem w tym obszarze jest tak zwany ruch spiralny i jest kierunek do blizny. Musimy te ruchy wykonać w całym obszarze. Jedną ręką wykonujemy ruchy, drugą sobie stabilizujemy pierś. Przechodzimy do obszaru bezpośredniej ingerencji chirurgicznej. Ten obszar jest zdecydowanie mniejszy od poprzedniego, więc już nie całą dłonią, tylko palcami. I znowu już zaczynamy od właśnie głaskania. Delikatny. Żadne ruchy podczas tego naszego działania nie powinny być ruchami bolesnymi. Następnie w tym obszarze wykonujemy ruchy kompresji, delikatnego ucisku. Jesteśmy w obszarze ingerencji chirurgicznej, czyli już jesteśmy w czasie 2-3 tygodni od zabiegu po zdjęciu szwów. To nie znaczy, że tego obszaru odleglejszego nie opracowywujemy. Również ten obszar jest do opracowania. Zawsze od niego rozpoczynamy.
Wykonujemy ruchy spiralne, mniejszą płaszczyzną, opuszkami palców. Siłą rzeczy, w związku z tym mamy większy obszar do opracowania. W tym czasie będzie ten zabieg już trwał troszkę dłużej. Przechodzimy do obszaru bezpośredniego oddziaływania na bliznę. Pierw rozpoczynamy od tak zwanych ruchów skrobania, czyli opuszkami palców zagarniamy tkankę tak, jakbyśmy chcieli ją wepchnąć pod bliznę. Z każdej strony i ruch zawsze jest prostopadle do linii cięcia. Ruch koło ruchu, cały przebieg blizny, żeby wykonać. Następnie mamy tak zwany ruch czesania, czyli opuszkiem palców w bezpośrednim sąsiedztwie blizny bądź bezpośrednio na bliźnie wykonujemy ruch równolegle do przebiegu blizny. Następnie mamy ruchy takiego miejscowego, lokalnego rozciągania blizny, czyli bezpośrednio na bliźnie, odcinkowo rozciągamy, uelastyczniamy sobie bliznę. Działając na bliźnie jesteśmy już piąty, szósty tydzień po zabiegu. Pierwszy obszar to jest do 2-3 tygodni po zabiegu, obszar ingerencji chirurgicznej między drugim, trzecim a piątym, szóstym tygodniem od operacji, a sama blizna to jest powyżej piątego, szóstego tygodnia. Kolejnym ruchem jest ruch dopasowywania, czyli układamy nasze ręce wzdłuż blizny, w bezpośrednim jej sąsiedztwie i wykonujemy naprzemienne ruchy w przeciwnych kierunkach. Dopasowywujemy brzegi blizny. Następnie na samym końcu już naszego działania cały obszar możemy wygłaskać i zawsze w kierunku blizny, w kierunku ingerencji chirurgicznej.
Dziękujemy za obejrzenie filmu i zachęcamy do samodzielnej, codziennej pracy i obejrzenia pozostałych materiałów.